Groźne i fascynujące światy, dziwne, groteskowe postaci, niezwykła wizja człowieka i otaczającej go rzeczywistości. Jan Lenica i jego wielokrotnie nagradzane dzieła Labirynt i Nowy Janko Muzykant. O twórcy animowanych światów opowiada Włodzimierz Matuszewski.
Nie chciał robić filmu animowanego, takiego sensu stricto, tylko jak gdyby poszukiwał form ruchu w plastyce. Jan Lenica był właściwie, można powiedzieć, że jednym ze współtwórców Studia Miniatur Filmowych. I tutaj zrealizował pod koniec lat pięćdziesiątych, na początku lat sześćdziesiątych dwa filmy i również ostatni film swojego życia tu zrealizował w dwa tysiące pierwszym roku, film Wyspa R O. Także jest to taka klamra, która zaznacza jak gdyby początek i zakończenie jego działalności plastyczno-filmowej. Film zrealizował już wcześniej, eksperymentalny, jeszcze przed powstaniem studia. I był w ogóle znanym rysownikiem, grafikiem, który publikował swoje rysunki w czasopismach, w szpilkach. Prawda? Poszukiwał jak gdyby nowych form wyrazu i znalazł w filmie animowanym dość specyficznie pojmowanym jako dzieło autorskie. Ilościowo, no jak gdyby nie figuruje jakoś imponująco w produkcji studia, bo są to trzy filmy, które też zrealizował, ale był indywidualnością, która to ucisnęła swoje piętno i w studio, i jak gdyby w całej polskiej animacji. Nie chciał robić filmu animowanego, takiego sensu stricto, tylko jak gdyby poszukiwał form ruchu w plastyce. W ten sposób doszedł do animacji. Nie, nie poprzez tam studiowanie faz ruchu klasycznej animacji i tak dalej, tylko chciał po prostu, jak zresztą jego przyjaciel Walerian Borowczyk, poszukiwali jak gdyby nowych form plastycznych, po prostu plastyki w ruchu. Po prostu chcieli to, co było statyczne, przedstawić w ruchu. I jednocześnie nie tylko w ruchu, ale jak gdyby przedstawić jako formę narracyjną, to znaczy e, Coś, co będąc formą filmową opowiada jakąś historię. Okazało się, że ten sposób opowiadania wnosi coś nowego, coś, czego nie potrafiły opowiedzieć filmy klasyczne, disneyowskie, które były skierowane dla dzieci. Po prostu otwierały jak gdyby nowe możliwości. Jeszcze bardziej to było widać w Labiryncie. Rzeczywiście no, była to historia w duchu kafkowskim, nie do opowiedzenia w tradycyjnej animacji, tylko właśnie w jego technice, która pozwalała, mimo jak gdyby uproszczenia samego ruchu animacji, oddać jak gdyby bogactwo plastyczne projektów i e, animowanych postaci. Otworzył drzwi do zupełnie jak gdyby niezbadanych terenów. Właśnie jak gdyby poprzez to, że, że odrzucił jak gdyby pewne konwencje i, i pewne przyjęte schematy tam produkcyjno-organizacyjno-artystyczne, yy, które obowiązywały w świecie animacji. Wynika to z jak gdyby z podjęcia pewnych problemów, które do tej pory w ogóle nie były nawet dotykane, posługując się metodą wycinanki, a właściwie kolażu. Był to taki film z gatunku, można powiedzieć, filozofujący, który przez sam, samą formułę bohatera, który tam yy, no, zmaga się z różnymi tam dziwnymi rzeczami, które nie, nie były tylko efektem jego fantazji, to były jak gdyby efekt jego wizji przy, przemyśleń na temat, na temat tego, czym jest współczesna cywilizacja. Jako twórca był wymagającym i mm, momentami nawet e, e, no, kapryśnym człowiekiem, ale widać było, że ma rzeczywiście jakieś głębokie przemyślenia na temat siebie, świata i, e, i jakiś dystans do siebie.